Cześć, tu Kamil. Dzisiaj pokażę wam potężną wichurę, jaka przechodzi nad Polską. Ten żywioł, ten głos, te ruszające się drzewa. Porywy miejscami są bardzo mocne. Jak widać, drzewa się strasznie kołyszą. I ten odgłos niszczycielski. Wiatr nie jest, nie jest mocny, lecz porywisty. Miejscami ustaje, ale nachodzą takie fale, że jest, że jest bardzo głośny oraz, oraz mocny. Wędrujące szybko chmury, proszę zobaczyć, jak się wszystko rusza. Zaraz kolejna fala wiatru nadejdzie. Proszę czekać, już słychać ten nadchodzący wiatr.
Nawet gałązki drzewek owocowych jak się ruszają. O, mamy kolejny podmuch. Proszę, proszę zobaczyć. Łamie drzewa. Ludzie prądu nie mają. Żywioł, który na, przywędrował do Polski.